Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Delfin i to jest w kolejnym odcinku z Sky Odyssey. Słuchajcie, udało mi się naprawić jeden problem, niniejszym reaktor już działa. Zaraz go odpalimy. No, jak widać, jest już połączony i tak działa. Dalej nie rozkminiłem ani bota, ani z tym Rainbow Reaktorem będzie trzeba jeszcze poczekać, bo to nie jest takie proste. A plan na dzisiaj to się zajmiemy Thaumcraftem trochę z powrotem. Ale najpierw odpalimy to. Jak widzicie, jest już przygotowane odprowadzanie odpadów i doprowadzanie paliwa. Nie wybrałem tutaj. 4. O. O. I o. No i teraz to leci, patrzcie na to. A, ale nie jest wyłączony, tak? Tak. No, zobaczymy. Nie wiem, czy ten jeden wyrobi to. Może być problem, powiem wam. No dawaj, naładowany i on już tworzy trochę energii. Dobra, uwaga, odpalam. Co? Co? Wait. Wait. O kurde. O kurde. Czekajcie. Ile? On się dalej grzeje. On się dalej grzeje. To jeszcze nie jest jego max. On wyciągnie więcej. Na razie pół miliona RF-ów. Tak? Pół miliona? O, spada. Dobra, chyba mamy maxa. No. Mamy to. No zobaczymy, jak z waste'ami będzie odprowadzaniem. I w tej chwili mamy generację, uwaga. Tutaj. No. Pół miliona RF-ów na tick. To już raczej nadąża. Czy to jest dalej przeciążenie dlatego? Dobra, mniejsza o to. Czas na Thaumcraft. Jak widzicie, mam na sobie gogle. O, to jest puste akurat. Myślę, że się nie przebrać. Nie, bo nie będę mógł latać, jeszcze spadnę jak głupi. Dobra. Co trzeba zrobić, słuchajcie? Proste. Zajmiemy się trochę tym, czyli auromancy. I zrobimy przy okazji może to brasa, bo chciałem, nie ukrywam, pójść do tych dalszych rzeczy, na przykład tego. Ale na razie to, bo tego jeszcze nigdy w życiu nie robiłem. I punkt pierwszy to jest zrobić blank lesser focus, czyli będziemy potrzebować tak Auram, Pretacantetito i Viterus. Dobra. A, Ł, R, A. Pododaję sobie, żebym wiedział już wszystko. Pret. Jak to się pisze?
<sighs> To. Praecatantio. Pry, a. O, dobra, jest. To. I ostatnią rzeczą jest Vitreus. No, co to są za słowa? Witry. E, dobra. Trzy rzeczy są po kolei. Tego potrzebowaliśmy 5, 10, 20 z tego co pamiętam. Co będzie miało 5 tego? No wiadomo, że to. Ale wolałbym coś innego. <laughs> Silverwooda. Chyba mam Silverwooda. Zobaczmy coś jeszcze. Takie dwa mógłbym wrzucić, a to nawet mi brakowało krystala. Chciałbym jak najwięcej za jednym razem wrzucić, nie będę ukrywał. Ho, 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 ho. A to? Dużo bym musiał tego wrzucić. Wolałbym nie wrzucać aż tyle. A to? Naprawdę to nie ma krystala? No myślałem, że będzie miało szczerze. <laughs> To też są silverwoodowe, co nie? Ta. Kurde, myślałem, że będzie z tym łatwiej. Dobra. A to? Tego potrzebowałem 10, jeśli dobrze pamiętam. No to będzie tak wyglądało trochę. Ale mam przynajmniej odpalony największy generator. Enderhead to nie. Spritter. O, Thaumonomicon ma. Wolałbym nie robić kilka, bo Thaumonomicon nie ma MC, co nie? No właśnie. Nie ten guzik. Co jeszcze może być? Najlepiej, żeby miało MC też. W sumie książki chyba mają. O, i one by mi dwa spełniły. W sensie wrzuciłem takie dwie książki. Nie wiem, czy mi piec nie wybuchnie od takiego natłoku rzeczy. Nie chciałbym tego. Dobra, a coś co ma 5. O, Ender Eye? Też nie. Ho, ho, ho. Dobra, a Viterus? Tego potrzebowałem już 20, to jest dużo. No i przesadziłem jak zwykle, dobra. Okej. Nie, to mi wysadzi piec. <laughs> To mi wysadzi kaldrona. Nie mam 20 kryształów tych. Jakie? Nie mam kryształów, co nie? No właśnie. Ojajajajaj.
O! Okej, a gdybym wrzucił na przy... Dobra. A coś, co ma 10 tego. No nie, no tego nie będę akurat wrzucał. Rubin chyba nawet bym miał. Co jeszcze, co jeszcze? O! No przecież kryształy istnieją. Tylko szkoda, że nie ma żadnego w tych barwach, co bym potrzebował. Okej, wrzucę dwa razy kwarcora. No, dobra, to już wyciągnę. Kwary. Kwarc. Or. Dobra, to jest już odznaczone. Tego będę potrzebowałem 10, tak? Albo 5 też mogę razy 2 coś wrzucić przecież. O, Mana Steel. Dobra, wrzucę dwa razy Mana Steel Ingot. Mam nadzieję, że nie wysadzę nic naprawdę. Mana Steel. Okej. I potrzebowałem 5 tego. Ajajajajajaj. Mogę w sumie wrzucić Silverwooda. Po prostu jednego. Silver. O. Dobra, to się rozwiąże. Szczerze myślałem, że mam. Bone meal. Bone meal. O. O, wielkie to drzewo. Dobra. I potrzebowałem jednego Silverwooda. Dobra, i jeszcze jedną rzeczą, jaką będę potrzebował, jest Ordo Crystal. Dobra. Mam nadzieję, że nic nie wybuchnie. O, nie mam przy sobie, nie. Tu jest Ordo. Tak, robiłem trochę tych kryształów. No dobra, po kolei. Oj, widzicie? Dzięki okularom widzę, co jest w środku. O, udało się, dobra. W sumie mógłbym porobić jeszcze... Dobra, to za chwilę. Lecimy. Kom. O kurde. Dobra, zrobię coś, co mi jest potrzebne do questa najpierw. Czyli będzie to. No szybko zlatuję czas. A, bo potrzebuję tego i tak. A to robię chyba. Vis Resonator. Będę miał to w systemie chyba. Vis Resonator.
Nie wiem, on chyba pochłania wis? Nie wiem, o co z tym chodzi. W każdym razie, dobra. I co jeszcze będę potrzebował na tą rękawicę? 2 razy skór, 4 razy skóra, raz termometr i 4 razy ingot. Dobra. Termometer. Iron ingot. Razy 3 i 4 razy skóra. L, A, T. Raz, 2, 3, 4. O, i teraz mogę zdjąć to. Nie chcę spaść, <laughs> dlatego powoli podchodzę. I to. No. No i kończą mi się kryształy tutaj. To też nie najlepiej. Dobra, to było tak, to było tak. To szło tu, to szło tu. I to szło tu. 87 wisów zużyję, dobra. Dobra. No i fajno. Ej, widzicie to? Mogę to nosić w drugim ręku? O, działa, dobra. To już mogę zdjąć i założyć to. Ale dziwne. Dobra, będę to tak nosił. Nie, myślałem. Dobra. I to jest chyba quest w ogóle był na to, czy nie? A, no był. A, ja to już robiłem kiedyś. Serio? Trudno. Dobra, dalej lecimy. Focal Manipulator. O kurde, dobra, jakie są jeszcze rzeczy? Nie chcę się aż tak zagłębiać, zwłaszcza że już i tak jest 10 minut. Chcę tak liznąć to tylko i przygotować się mentalnie na następne rzeczy. Dobra, Precadito i Terra. Terra na bank jest, brakuje... O nie, jednak nie jest. Terra. Tu jest. Nie pamiętam, ile potrzebne. Chyba 5 i 5 było potrzebne, albo coś takiego. No, dużo rzeczy. Dobra, inaczej sprawdzę. Ile jest potrzebne dokładnie, bo 5. Aj, to jest niestety dość nudne, ale warto, bo potem się robi naprawdę fajnie z Thaumcraftem. Także miał przy okazji może tego Magica. A w sumie wystarczy mi pojedyncze. Wait, bo ile jest w systemie? W systemie. A, wyparowuje powoli, teraz już nie ma w ogóle, dobra. No to jednak potrzebuję 5. O, coś, co może mieć przy okazji jedno i drugie, co mi jest potrzebne.
Łatwiej by chyba było... O! A, to są z botanii, to nie. Nature. Nature. Na logikę trzeba to niestety brać dość często. Tutaj diamond, tu nie. Coś magicznego pewnie by się przydało. Emerald. Może być i za dużo trochę, trudno. Tylko że nie ma w ogóle. <laughs> Dobra, jak to się nazywało? Peret. Jak się to nazywa? Dobra, nigdy nie wiem. Ta magiczna różdżka. Czemu nie można tak wpisać? Tego nie mam. A może po dwa. O. Tu może coś będzie. Czemu tu nic nie ma? Lapis to nie potrzebuję. Jak to się nazywa? Na bank to tu mam. Albo i nie mam. O, już wyparowało, super. To. To. Co tu jest potrzebne? Precantatio. Co to jest za nazwa? Prek. Jakby nie można... P, R, E. No przecież tak się pisze. Per. K. No przecież coś mnie zaraz trafi. Prat ecatio, możesz. P, R, A, E, C. P, R, A, E. Tu. Słucham. 5. To nie ma terry. O, to miało. Spoko statystyki, super. Szkoda, że teraz dopiero. A Flax nie będzie miał? O! Flax, Plax, fajnie. Dobrze, że mam ich dużo. Flax. Plug. Tu jest. I co trzeba było wrzucić jeszcze? Iron ingot. Dobra. Iron in. Dobra. Dobra. O, da się tak wyszukać. I dajcie mi szybko jedną rzecz. Mam to tutaj, czy nie? Są. Pokażę wam, jak się robi te. Zobaczcie, jak tutaj mam te rzeczy. To zapoj...
O, i woda się skończyła. No i tak się robi ogólnie te kryształy. <laughs> A, no i teraz musi się zagrzać jeszcze woda. Dobra. To będziemy mieli też już z głowy. O. Alchemical Metallurgy. No i teraz mogę zrobić wyposażenie z Thaumium. No i fajnie. I mam teraz odblokowane to i to. Tylko muszę teorię alchemii zrobić. A jak mi idzie? To jest chyba ta nota. Dobra. Ale to idzie na tyle. Liźniliśmy trochę Thaumcrafta i uruchomiliśmy największy generator, jaki chyba widziałem. No, zobaczcie, <laughs> jak to działa. O, no, no, no. Nie powiedzcie mi teraz, że to zamula. A, to się w ogóle skończyło. A to jeszcze zrobimy ostatnią rzecz. Co mi szkodzi? Draco. Zrobimy Chaos. A nie, bo jeszcze to trzeba zrobić. Tak? Wait, po co mi to było? No żeby zrobić to. A, czyli teraz potrzebuję tych. Raz, dwa, trzy, pięć i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli 5 razy 9. Za mało, <laughs> chyba. Chociaż nie, bo ich jest tu jest dużo. A, mogę w ten sposób. Step assista <laughs> wyłączyć. Dobra. Teraz tak, po 5. 5 razy 9. Dobra, to... Aj, chciałem to zrobić już. I teraz dwa... O, tak akurat raz, dwa, trzy, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. No i to już będzie jedno, no i ja muszę tak jeszcze rozłożyć ten... Spoko, niech będzie tutaj więcej. No wiecie, o co chodzi i to się będzie robić, więc nie złączę tego już bez odcinka, tylko na wiadomo, ale przygotuję to sobie już. Ale to będzie na tyle w tym odcinku, więc oczywiście łapkujcie, subskrybujcie. Super to działa, jak są te animacje, naprawdę. Ja się z wami żegnam, no i cześć!